SoftwareStudio w swojej ofercie posiada system, dzięki któremu Twoja firma może ograniczyć wydatki na zakup i serwis narzędzi oraz umożliwi sprawne zarządzanie nimi od momentu dodania do stanu magazynowego aż po likwidację. Ja nazywam się Paweł Tyszkiewicz i w tym filmiku w krótki sposób przedstawię magazyn narzędzi Net. Program w wersji demonstracyjnej składa się z 5 kart. Pierwsza karta, nowy, zawiera polecenia pozwalające na szybkie wydanie oraz zwrot urządzenia po wpisaniu odpowiednio numeru pracownika, tudzież karty lub numeru seryjnego. Następne polecenia wyświetlają formularze. Wypożyczenie dotyczy wydania narzędzia pracownikowi. Następna komenda związana jest ze zwrotem urządzenia do dostawcy, który je udostępnił. Kolejny przycisk otwiera formularz dotyczący rozchodu z magazynu. Polecenia zwrot narzędzi, wypożyczenie od dostawcy i przyjęcie do magazynu są analogiczne do wcześniej wymienionych. W karcie Narzędziownia znajdują się polecenia takie jak wypożyczenia i zwroty. Po użyciu pierwszego wyświetlany jest formularz do pisania wypożyczenia. W przypadku drugiego będzie to oczywiście formularz zwrotu z wypożyczenia. Przez polecenie Szukaj możliwe jest wyszukanie wypożyczonego narzędzia po jego nazwie, serii czy dacie wypożyczenia. Możliwe jest również wyświetlenie narzędzi wykorzystywanych przez danego pracownika. W karcie tej znajdują się polecenia opisane jako przeglądy oraz legalizacja. Polecenia te wyświetlają tabelaryczne zestawienia z podziałem na status odpowiedniej operacji z wyszczególnieniem terminów przeprowadzanych czynności. Program Magazyn Narzędzi Net posiada funkcjonalność wyświetlania przeglądów i legalizacji w postaci grafik wydarzeń umieszczonych w kalendarzach. W karcie Magazyn dostępne są polecenia dotyczące przyjęć urządzeń do i wydań z magazynu, likwidacji urządzeń ze stanu magazynowego lub przeprowadzenie inwentaryzacji magazynowej. W tej karcie znajduje się również polecenie pozwalające na przejrzenie kartotek np. według magazynów, typów, dostawców czy producentów. Polecenie Szukaj pozwala znaleźć rejestr stanu magazynowego wybranego urządzenia. W grupie Kartoteki dostępne są polecenia wyświetlające tabelaryczne zestawienia narzędzi, części zamiennych lub środków ochronnych oraz kontrahentów, pracowników, lokalizacji i usług.
Słownik posiada tłumaczenia opisów np. stanowisk i statusów. Polecenie pliki umożliwia dodanie do systemu w formie elektronicznej regulaminów, instrukcji obsługi oraz kart gwarancyjnych. Pliki te przechowywane są w systemie, a ich pobranie jest możliwe zawsze, gdy jest to konieczne. Karta informacje posiada w tym przypadku skonfigurowane dwa polecenia. Zestawienia wyświetlają tabelaryczne zestawienia dokumentów dotyczących m.in. likwidacji narzędzi, nadwyżki ilości urządzeń wynikającej z inwentaryzacji czy wydań zewnętrznych. Do tego istnieją również raporty stanu i obrotu magazynowego, które prezentowane są w postaci plików Excel oraz PDF. Ja dziękuję za obejrzenie tego filmiku i zapraszam na stronę firmy SoftwareStudio, gdzie możliwe jest zapoznanie się z możliwościami programu Magazyn Narzędzi Net.